Cześć, dzisiaj zagramy w Boczna Skocznia jeden cztery sześć chyba to się nazywa. Tu są klucze jakieś. Dobra. Lecimy. Tej gry jeszcze nie znacie. Ja już nią grałem dzisiaj pierwszy raz. Ale dobra. Po prostu grajmy. Już wiem, żeby tam nie iść. Dobra. Hmm. Chyba posłucham się strzałki. Kurde. No nie, bo te klucze się nie zapisują. Ale mam koło fortuny chociaż. Błagam, żeby było coś dobrego. Losowa kostka. Losowy kolor. A nie, to nie chyba. To twarz? Nie, kostki. Kolor chyba gdzieś jakiś się zmieni, coś. A dobra, nie rozumiem tego katalogu. A jak widzieliście na filmie, gdzie mówiłem wam, że kończę z Brookhaven, bo był szesnastego czerwca. No i tam. No po prostu był szesnastego czerwca. I był też film z Grow Garden, ale kończę z Brookhaven R P. Bo to jest trochę nudna. Roleplayowa, ale może jak taki jeden youtuber Ercio, nie za dużo osób go zna. <laughs> A w sumie po co ja go oglądam? Ale nie będę hejtował, bo ja nie hejter żaden nie jestem. Żebyście nie myśleli, że ja hejtuję youtuberów. Nie mam nic do Ercia, nawet go oglądam.
Więc no. Ale nie chcę gadać o innych youtuberach po prostu. Więc przejdźmy do tematu gry może. Jest! Dobra, zakręcę kołem. Ciekawe, ile osób to oglądnie. Jak to widzicie, to jeden filmik. Znaczy, jak ja to nagrywam, to jeden filmik ma sto czterdzieści cztery wyświetlenia. I to jest mój chyba najwięcej, jaki miałem. Więc bardzo dziękuję za to. Tylko błagam, niech trochę osób zacznie subskrybować, bo mam dopiero szesnaście, czternaście subskrypcji. A to bardzo mało. Bo nie może tak być, że my nawet dwudziestu nie dobijemy. Jest. Dobra. Dobra. Jest. Dobra. Ale wyścig... No nie. Żaden wyścig. O, jak ja to zrobiłem? Jak ja to żem zrobił? A Jezu. Dobra, żadne... Ew. Te od góry teraz? Nie, nie da się tego. Muszę pominąć le... Czemu to jest leku? Dobra. Losuje mi się losowe jakieś coś. A, a.
No ale po co mi ta twarz? Jest mój ulubiony kolor taki. To jest jeden z taki mój ulubiony kolor jest. Taki jakby. Taki, no mój ulubiony, mógłbym to tak powiedzieć. Ja nie kupiłem serca. Przecież. Przecież ja kupiłem inną rzecz. Ja, ja kupiłem taką... Co? Ja Among Usa kupiłem. Gdzie jest ten Among Us? No dobra, to na razie będę... A w sumie zostawię sobie tego pieska, tylko... Muszę się trochę śpieszyć, bo... Bo... Ten, bo zaraz będę musiał kończyć film. Żebym mógł go w ogóle wrzucić na ety. Yes, sir, sir, sir. Yes, sir. To na serio tak działa fajnie? No kurde, nie. Nie. Ale na serio? Ja tej gry aż tak bardzo nie lubię, więc to jest chyba jedyny odcinek z niej, ale... Tak, ja to <laughs> nagrywam o północy. I zobaczcie sobie na stary kanał o nazwie na trzy małe x, no po prostu X X X Kasjan dwa tysiące siedemnaście X X X, albo po prostu X X X Kasjan X X X. To kanał mojego wujka. Jak ktoś oglądał ten kanał, to to a w sumie nie wiem, ale niech sobie poogląda jego odcinki, jak nie oglądał.
Kurde, pies mi wszedł do pokoju. Dobra. Jest. Kurde. Mój drzwi otworzyła moja mamusia. Dobra. Bo pamiętajcie, że u mnie jest późno. Wy to widzicie pewnie o jakiejś dziesiątej, bo tak ustawiam premiery prawie zawsze. <laughs> A czasami od razu. Ale nie, bo czasami są osoby, które subskrybują z dzwoneczkiem, powiadomienie dostaną. Antix nagrał taki odcinek. I będą mieli takie, co? Co? Kurde. No bo ja bym bardzo nie chciał, żeby kogoś... Jest! Tylko zaraz muszę kończyć filmik oczywiście. Zakręćmy jeszcze koniec. A dobra, mnie nie obchodzi, co mi wylosuje tam. Co my tam wylosuje. Zielony, jaki błyszcz. Co jest? Co?
Jest! Tylko dwanaście minut już to nagrywam. Jest! Kolejny poziom przeszłem. Nie. Pika Pikachu. <laughs> Sorry, czasami mi odwala. Wow, wow, wee. Wu, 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 wu. Klucik. Klucik. No nie, nie da się tego. Dobra, wydajcie znać, jak wy to przejdziecie. To jest sześćdziesiąty trzeci level. No więc no, spróbujcie to przejść, macie takie wyzwanie ode mnie. Jak komuś się nie uda, to niech się nie stanie. Więc dobra, pa pa, widzimy się w następnym odcinku, czyli już siedemnastego czerwca. Znaczy u mnie jest już siedemnasty, bo ja to nagrywam o północy. Jest północ i czterdzieści dwie minuty po